Dzisiaj kończymy tutaj stronę kierowcy. Zobaczcie, finalnie to wygląda w taki sposób. Nic to tak naprawdę się nie zmieniło, oprócz tutaj tej wtyczki, kabelka i tak dalej. Tu mamy dołożone dwa piny, tak jak Wam wcześniej mówiłem. I cóż, zostaje mi tylko do poskładania tutaj ten słupek. Tam muszę jeszcze dwa przewody yy, zrobić. No i ta strona będzie finalnie zakończona i będziemy mogli zabrać się za stronę pasażera. Yy, Potem sobie sprawdzimy jeszcze, czy działają nam tutaj, no przede wszystkim ten przycisk, czy nam działa, bo on ma być podłączony, tak jak wcześniej mówiłem, do tego modułu. Yy, Jeżeli chodzi o samą lampkę tutaj, zaraz Wam pokażę. A nie mam kluczyka, poczekajcie chwilę. Więc sama ta lampka yy, działa, no pod pewnym kątem. Tutaj możliwe, że tego nie zauważycie. No teraz widać. Lampka ostrzegawcza działa, tak więc zostaje tylko yy, nasz felerny przycisk yy, do załatwienia, ale to tak jak Wam mówiłem. Możliwe, że po prostu w tym momencie brak jest komunikacji między tym sterownikiem a sterownikiem Side Assist w zderzaku z tyłu, więc prawdopodobnie będzie potrzebna zmiana samego tego modułu. Tak więc zobaczymy jeszcze, co się wydarzy. Na razie sobie tutaj wszystko składam. Jakoś nie rozpaczam z tego powodu, że ten Side Assist działać nie będzie. Tam po prostu takie są koleje modów. Się modzi, jedno się dotyka, trzeba robić drugie, więc albo ktoś to wie i to rozumie, albo się po prostu za to nie bierze. No i dobra, udało mi się złożyć wszystko już w całość, jeżeli chodzi o prawe drzwi kierowcy. A tutaj teraz mam takie ciekawostki. Są to dwa radary z grudnia jedenastego roku, więc zakładam, że powinny być odpowiednie do Do typu przełączania. W tym momencie mamy przełącznik do Side Assist połączony z modułem drzwi kierowcy. No i musimy to teraz pozmieniać, żeby było kompatybilne. Zobaczymy, czy ta literka A zmieni cokolwiek, jeżeli chodzi o komunikację. No cóż, zabieram się. Zderzaka zdejmować nie będę, postaram się zrobić to bez wyjmowania zderzaka. Zobaczymy, czy, czy mi się uda. A jaki jest manewr? Zdejmę najpierw lampę. Po zdjęciu lampy zobaczymy, ile jest miejsca tutaj na tej wysokości zderzaka. Jeżeli, jeżeli się uda, no to się uda, jeżeli nie, no to trzeba będzie wyjmować zderzak. Zobaczcie, zdjąłem lampę, zdjąłem tutaj yy, kratkę wentylacyjną, oczywiście baterię. Tutaj taki suporcik zdjąłem pod lampą, co był za zderzakiem. No i cóż, radar, radar jest do wyjęcia, można go wyjąć, zaraz go wyjmę, założymy drugi. No dobra, radary mamy podmienione, radary są z literką A. I teraz co się dzieje? Yy, tu jeszcze nie wchodziłem, ale zaraz tutaj wejdę. Yy, przycisk. Podświetlenie mamy.
Side assist działa. Teraz wejdziemy sobie tutaj i zobaczymy, jak wygląda sprawa jak wygląda sprawa Lane Change Assist, tak to się nazywa. Błędów żadnych nie ma. Ciekawe. Sprawdzimy kodowanie. jedenaście zero jeden. U mnie jest, u mnie jest, było. Tu zaraz jeszcze dojdziemy, może chwila. Poczekajcie, zobaczmy najpierw sobie bloki. Nie mamy, tutaj powinien być hak zakodowany. I to w sumie tyle. Tu mamy przycisk w piątym. Ok. Czy tu jeszcze mamy coś ciekawego? Chyba tutaj już nie. A więc tak, kodowanie zmieniam na swoje. Tu była jedynka i tu była trójka. Sprawdzimy, czy są jakieś błędy. Błędów nie ma. Czy hak się pojawił? Mamy hak, czyli hak jest zakodowany. I tu mamy wszystko ok. Tak więc pięć sześć sześć A po jedenastym roku. Tutaj mamy drugi radar, tu jest master, tu jest slave. Tak jak tutaj nawet widzicie, jest master w okienku, tutaj jest slave. No i tyle. No. <laughs> To było bardzo proste, ale niestety yy, było to kosztowne w jakiś tam sposób. No ale najważniejsza jest przede wszystkim wiedza, bo bez wiedzy to się na dupie siedzi i się nie robi nic, i się płacze, i się płaci. Ja tylko zapłaciłem za radary. Nie ma w nich komponentu, tak więc wszystko jest ok. Co jeszcze mogę zobaczyć tutaj? To zobaczmy sobie. Wyłączam na razie przycisk i zobaczymy, co tutaj jest w output test. Mamy żarówka prawa w lamp, w tym w lusterku, żarówka lewa.
I koniec. Tutaj nic nie ma ciekawego. Nie ma przycisku już tutaj fizycznie. Wejdziemy sobie teraz, wejdziemy sobie w tutaj i jest Light Illumination, to jest w, w drzwiach kierowcy. I zobaczmy, czy się zaświeci. No mamy, świeci się, więc sprawdzamy lampkę w, znaczy, przepraszam, przycisk w lampce, w lampce przycisk, lampka w przycisku, tak? <laughs> Tutaj w drzwiach kierowcy jest output test. Dobra, to by było na tyle. Co jeszcze zauważyłem? Będę musiał zmienić yy, moduł drzwi pasażera też, bo tak, ustawione mamy teraz na kierowcę. Mogę operować lusterkiem góra, dół, lewo, prawo, ale przełączam na pasażera. No i niestety nic się nie dzieje, więc słabo z komunikacją, jeżeli chodzi o yy, moduł kierowcy, moduł pasażera. Mam nadzieję, że przyda Wam się ten odcinek. Yy, cieszę się, że mogłem yy, to zrobić w swoim aucie. Działajcie w swoim. A jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Jeżeli macie już moduł z literką R, czyli taki po jedenastym roku, kodowanie yy, przycisku, bo możliwe, że będziecie chcieli sobie zrobić retrofita. To tak jak wcześniej pokazywałem. Zobaczcie, mamy podpowiedzi i teraz przyciskamy i tak to wygląda. Każdą tutaj funkcję można sobie podejrzeć i sprawdzić. I teraz kodowanie. Gdzie jest kodowanie do przycisku? Kodowanie do przycisku, żeby sobie zaprogramować przycisk, już Wam pokazuję. Jeżeli dobrze będę pamiętał, to było w ostatnim, w ostatnim bajcie, bodajże bit drugi. Odznaczam go i zobaczmy teraz, czy, czy przycisk będzie działał. Działa. To nie, to w takim razie to nie był drugi. Kurde, znowu mi się jakoś tak wychodzi szybko z tego wszystkiego.
Yy, wiem, że to był ostatni byte. Zobaczymy bit czwarty w takim razie. Widzicie? Nie ma. Czyli ostatni byte w drzwiach, bit czwarty. To jest kodowanie pod przycisk Side Assist i to musi być zaznaczone. Jeżeli chcecie mieć yy, retrofita zrobionego, to proszę bardzo, przycisk działa. Ekstra. Dobra. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Prawe lusterko mamy założone. Było tutaj naprawdę dużo rzeczy do zrobienia, dużo do, do ogarnięcia. Przebrnąłem przez to, udało mi się, to czemu ma nie udać się Wam. Następna y, sprawa jest tutaj lewe drzwi. Wolverine przyjechał. <laughs> e, lusterko lewe będę zmieniał. No i oczywiście kabelki, pierdolenki. To wszystko Wam zrobię w timelapsach przy następnej okazji. E, no cóż, chciałem Wam podziękować jeszcze raz. Konkurs. Pamiętacie o konkursie? Pamiętacie, nie? E, moduł drzwi. E, drzwi kierowcy. Jakakolwiek odpowiedź e, upoważnia Was w losowaniu e, nagrody, którą możecie sobie zobaczyć na materiale o konkursie. Tak więc zapraszam Was, zachęcam i do zobaczenia. Cześć.